Wiem, że mówiłem, że widzimy się w samej kopalni, ale w głowie cały czas miałem to, że będziemy się widzieć gdzie? Najpierw w tym miejscu. No dobra. Czy ja mam jakąś rybkę stąd? A? To jest to? Nie, to nie jest to. Czy ja mam rybkę stąd? Mam kraba stąd. Bym potrzebował jeszcze jakiegoś homara, raka albo inne bzdury. No dobra. Nie. O, tu będę miał, nie? Tak. O, to też. Karp i kleń? Karp i kleń? Nie, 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 nie. Karp i kleń? Karp i kleń? Tu nie. Chyba nie. To rybki będę mógł wpierdzielać. I jeszcze ten pasterniaczek, nie? On chyba też był potrzebny. 5. Tak? Tak mi się zdaje, nie? Czy tylko 5 tych lepszych? W sensie... O, 1. No i pyk! Sprzedamy to gówno. Więc te... A, znowu. A, kolejna rzecz się odblokuje. To chyba będzie potrzebne do zbierania miedź. Te rudy, nie? Miedź, żelazo i złoto. Chociaż mogłem to inaczej zapamiętać, więc chodźmy i sprawdźmy. Tut, turu, tut, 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 tut. Dobrze pamiętałem, a tu? O, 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 mam te dwie rzeczy, brakuje jeszcze tu, a tu? Od potworów. Ci będzie pozwolić, trzeba zbierać szlam i skrzydła nietoperza. No dobra. Więc tak. Ja wiem, że powinno się używać tych nawozów, ale chyba też wspomniałem o tym w poprzednim odcinku, ale ogólnie mam to w dupie i będę robił bez nawozów. Więc tak, ja pójdę sprzedać, wywalić tę konewkę, ten żonkil oraz nawóz, no i widzimy się w samej kopalni. Teraz już na pewno. No i jesteśmy. Zadanie zabić 6 szlamów. Ogólnie razem 10, ale co najmniej 6 muszę zabić. No dobra. Wyruszamy na podróż. Okej. I musimy zbierać co? Szlam, nie? Od potworów. I od nietoperzy, jak znajdziemy te skrzydła. Dobrze. Więc jesteśmy w czasie przygody. Trzeba będzie jak najszybciej... Robacze mięso nie. Trzeba będzie jak najszybciej zdobyć lepszą broń. Ogólnie tyle wydatków na początek mamy, a ja, jak widzicie, świetnie mi idzie.
Okej. Szlam. Jeb, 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 bo widzicie, jak zadajemy... Glon! Misja z glonem. Kwarcyt. Zjemy pierwszą rybkę. Kwarcyt też weźmiemy. Bo tu do energii nie dają te kurde gnojki. No dobra. <laughs> Nie ma nic. Chyba kamień nie będziemy zbierać, wiecie? Kamień sobie odpuścimy. O, będzie robacze mięso kolejne. Ale robacze mięso sobie odpuścimy. O, węgiel. Tu będzie węgiel. Glon trzeba zachować. Weźmiemy kolejną rybkę, zjemy. Kolejną rybkę zjemy. Żeby nam się zwolniło miejsce. Na węgiel. Przyda nam się do czego? Tak, do przetapiania. Kurde, dałem się trafić. Ach, ta moja zręczność. Na razie... Dobra. A nie wziąłem pochodni. Tak miałem z tyłu głowy, żeby wziąć pochodnie. Dobra. Skupiamy się na szlamach na razie. Bo musimy kontrolować czas. Ile mamy tych Jeszcze ile? Jeszcze 4. O, mamy szlam. Żywicę można wywalić. Glon trzeba zostawić. Włókno na razie zostawimy. Chyba że znajdziemy jakiś inny zasób. Szybko mieć, szybko mieć. Kontrolujemy godzinę. O kurde. Widzę kolejny szlam. Dobra, trochę nam się puchnęło na razie. Na razie się zapowiada, że mi się misja uda. No ale sami wiecie, sami rozumiecie, jak to jest, nie? Że często ładne są początki które zapowiadają się, no wiecie, w dobry sposób, obiecująco, o, zapowiadają się w obiecujący sposób, a potem przychodzi co? Szara rzeczywistość. Został jeden, nie? Tak, jeden. No i teraz się O! Marchewka, ona była potrzebna tam, nie? Ona była potrzebna. Dobra, to teraz tak. Ryzykujemy. O, ty też byłeś potrzebny. No to zjemy dwie rybki. No dobra. I teraz ryzykujemy, czy tam na dole jest szlam. A jak nie, to schodzimy na niższe piętro od razu. Nie ma. Dobra. No nie ma, więc schodzimy od razu na niższe piętro. A przy okazji jest to 14, więc będziemy mieli kolejny zjazd do windy. A tak przy okazji, zapomniałem wam pokazać, ale zainstalowałem sobie moda. Jak się wciśnie 1, to nam pokazuje ogólny opis produktu oraz co z tego możemy zrobić. Powinienem to pokazać w tamtym tygodniu, ale oczywiście zapomniałem.
A gdzie jest drabina? Chyba gdzieś na dole drabina, nie? No o, tam jest. Już mi się w główce poprzewracało i myślałem, że nie znajdę. No dobra, mamy. O, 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 o! Patrz ile szlamów. Jednak się fuksnęło. Ta ekspedycja okaże się ogromnym sukcesem. A trzeba iść do Lewisa. Dobra, to trzeba iść do Lewisa, trzeba na razie olać to. Robole. Robole nie są na razie potrzebne. Czyli tak, ekspedycja się udała. Udajemy się do Lewisa. A Lewis to? Był burmistrz, nie? Dobrze pamiętam? Tak, burmistrz Lewis. A burmistrz Lewis jest w? U siebie. No dobra, więc jest dosyć późna godzina, ale myślę, że uda mi się to. No dobra. Jak się uda, to spotkamy się przy kim? Tak, Lewisie. Tak przy okazji weźmiemy sobie zadanie na te glon, bo mam, nie? A? Wiktor. To się ma zazwyczaj 2 dni, nie? Tak. Wiktor, ale najpierw do Lewisa. Jestem już niedaleko. A, żebym zapomniał, nie zapomniał, pogłaszczemy Dustiego, bo dobry piesek to pogłaskany piesek. I udajemy się do... Tak jest. Nigdzie się kurwa nie udajemy. A Wiktor jest u siebie w domu? Tak, u siebie w domu jest. Nie tutaj, bo tutaj jest emeryci są. No dobra, oni też pewnie do 22. Okej, następnego dnia damy. Następnego dnia damy. A ty? O, Martin. Cześć Martin. Chyba się nie widzieliśmy. A bo ja już zapomniałem, że istniejesz. Okej, więc tak. Wtorkowy dzień zakończył się fenomenalnym sukcesem. No może troszeczkę podkręcam ten fenomenalny sukces, ale sami wiecie, sami rozumiecie. Czyli tak, na pewno glon, na pewno marchewkę zostawiamy, to... Nie. Pasterniaczek, szlam. Tak jest, szlam. Przepraszam, tak mi się odbija po tej mojej herbatce. I chyba nic więcej nie sprzedajemy, bo mam dziwne wrażenie, że coś spierdolę i utracę niepotrzebnie. Dobra, kończymy drugi dzień, nie? Pogoda jaka jutro będzie? A. Kolejny słoneczny dzień. O! Możemy zraszacz zrobić. Doskonale.
Widzieliście to? Ja też. Bogactwo! Więc zaczynamy jako bogole kolejny wspaniały dzień. O, królowa sosu, ale powtórka. A, jutro będzie padać. O, piesio. Witaj, Zenek Bury. Widzisz tego psa? Mhm. Widzę. Znalazłam tego psa przed wejściem na farmę. Chyba jest bezdomny. Biedny piesek. Zrobimy z niego klej? Nie, dobra, żartuję. Chyba lubi to miejsce. Hej, nie uważasz, że na tej farmie przydałby się dobry pies? Dobra, bierzemy. Nazwiemy go po naszym świętej pamięci jamniku, czyli Reagan. Tak, jak ten prezydent. <laughs> Cóż, Reagan, bądź grzecznym pieskiem, dobrze? Dobra, mamy kundelka naszego ukochanego. Okej, żadnego listu nie ma. Tulipany kolejne urosły. Jak się robi zraszacz? Po kolei. O. Czyli póki nie znajdziemy żelaza, nie dotrzemy do momentu, kiedy się żelazo ma, no to możemy na razie sobie pomarzyć o zraszaczach. No dobrze, ziemniaczki weźmiemy. Nic więcej nie można podbierać? Nie. No to co? Zabieram się do podlewania, więc... Jaka będzie historia na dzisiejsze podlewanie? Zapytacie. No i to jest kurwa dobre pytanie, bo w sumie nie mam bladego pojęcia, o czym mogę wam teraz poopowiadać. No bo chyba za dużo rzeczy się nie wydarzyło. No nie wiem. Przed nagrywaniem filmiku obejrzałem film na YouTubie, w którym została poruszona pewna kwestia. A tą kwestią jest temat Mai Staśko. Tak, tej pani, która no nie będę jej odejmować to, że naprawdę umie, czasem, no zdarza jej się pomagać ludziom, no to ogólnie raczej PR-owo, no to jest do dupy, to po pierwsze, no i po drugie, jej chęć tak zwanej atencji, czyli zwracania na siebie uwagi jest tak wielka, że nawet jak zrobi 5 kroków, pomyślmy, zrobi 5 dobrych uczynków, takich, że powinno się uchwalić, to potem odjebie taką rzecz przez tą ją mocną chęć zdobycia, zwrócenia na siebie uwagi, że po prostu, no mówię, nawet jak zrobi te 5 dobrych rzeczy, to szóstą odjebie taką kurde manianę, albo taką bzdurę opowie, że te wszystkie jej dobre rzeczy idą w niepamięć, bo i tak się będzie pamiętało tylko jej głupotę, co powiedziała, albo znowu jakąś rzecz, coś źle zrobiła. Tak, bo nie wiem, czy wiecie, że Maja Staśko i Janusz Korwin-Mikke mają jedną rzeczą wspólną. No dwie, oprócz tego, że są ludźmi, jeszcze mają jedną rzecz wspólną ze sobą. Zapytacie, jaką, Jakubie? Oboje, ci idioci, została im przyznana nagroda Bzdury Roku. Tylko każdy dostał za inny rok. Można? Można. Dobra, Wiktor, to dla ciebie, to mogę wypieprzyć? Tak, to biorę. To zbiorę. No i pasterniaczek biorę, nie? I to będzie na moja ten. Ruszymy jeszcze do kopalni, no bo w sumie dzisiaj nic więcej nie będziemy innego robić. No chyba, że odpali się jakiś filmik. Jakiś event kolejny, ale raczej się nie zapowiada. No dobra, jakie zadanie? O! 4 szlamy, weźmiemy, bo tak się udajemy do kopalni, więc znowu załatwimy dwie pieczenie na jednym ogniu. Znaczy mam nadzieję. No dobra, więc tak. Pierw ty. Buglon, a ja potrzebuję wodorosty. A, ci dobra, <laughs> jedno zadanie będzie spierdolone. Pomyliłem wodorosty z zielonym glonem. No dobra. Zepsułem. No to chociaż... Nie ty. Z burmistrzem się ten... Chociaż zadanie od burmistrza dobrze wykonam. Niuch, niuch! Tak, wyczuwam, że spędzasz czas w starym domu kultury. Dobrze, że ktoś próbuje się zająć tym problemem. Gdzie dostałem kasę? Czy... Ej, czy ja właśnie jestem debilem? I właśnie przed odebraniem nagrody wziąłem kolejne zadanie, więc tamto się wykasowało. O, ja pierdzielę. No dobra, koniec tej kompromitacji. Udaję się do kopalni i wykonuję porządnie to zadanie.
Więc tak, jesteśmy w kopalni. Więc jaki jest morał z tego, drogie dzieci? Jaki jest morał z tego, co właśnie zrobiłem? Już wam mówię. Czytaj do końca i ze zrozumiałem, zanim poczujesz się niepotrzebnie oszukany. No i przy okazji nie wyjdziesz na debila. No ja pierdzielę. Jak można być taki mało rozgarniętym człowiekiem? Albo tak nieuważnym, może lepiej pasuje, tak nieuważnym człowiekiem. No ja właśnie pokazałem, że można. O Boże. O Boże, Boże, Bożenko. Coś ty zrobiła. No dobra. To chociaż się może obłowię trochę. I teraz jak na złość nie będą wyskakiwały zielone szlamy. Zobaczycie, nie? Nie będzie tych przeciwników. Bo tamto zadanie mi poszło za dobrze, więc teraz po prostu tak spierdoliłem, że będę miał coraz większy problem, żeby znaleźć kurde zasrane szlamy. Na pewno tak będzie, bo już to nie pierwszy raz takie coś u mnie się wydarzyło. Chociaż może niepotrzebnie tylko zapeszam, może to nieprawda, może tak naprawdę ja tylko niepotrzebnie widzę wszystko w tych gorszych czarno-białych barwach zamiast w tych lepszych. A czemu nie powiedziałem, że tylko w czarnych barwach? No bo nie bądźmy, nie będę przed wami udawał jakiegoś tam nierozgarniętego łebka, który tylko skrajnie myśli. Zawsze, zawsze mniej więcej jest czarno-biało. Może zawsze to źle powiedziane, ale taka powiedzmy rzadko kiedy jest skrajnie, że jest albo wszystko do dupy, albo wszystko do wspaniale. Chociaż nie można wykluczyć, że takie rzeczy mogą się nie wydarzyć. No dobra, no to chociaż. No nie każda ekspedycja musi dobrze wyjść. Myślałem, że wykonałem dwa dobrze zadania, a się okazało, że nie wykonałem żadnego. Bo jestem niezbyt rozgarnięty. Ale idziemy sobie po trzy ziemniaczki, przegryziemy to jednym porem. Jeszcze jeden ziemniaczek. No i szukamy wyjścia, nie? Drabiny, która prowadzi na poziom niżej. No dobra, ale jestem z siebie trochę taki... Z jednej strony źle się czuję z tym, że taki jestem gamoń i że tak łatwo mogę spierdolić. Ale z drugiej strony, no tak trzeba się pogodzić, nie ma co zaprzeczać rzeczywistości, nie? Dobra, trzeba zabić te robole, bo zaraz się przemienią w te latające bzdury. O, ten jeden mi ucieknie. No trudno. A niech to! Giń, poczwaro. Dobra. O, jest pierwszy szlam. Ale najpierw robole. Najpierw robole. Dobra. Pierwszy szlam. Ile tego dziadostwa muszę zabić? 4. To nie tak dużo, więc może jeszcze sprostam wyzwaniu. O, bomba. No, to się przyda.
Weźmiemy ten. No i podłożymy bombę. Jest kamień i robacze mięso. Robacze mięso możemy wypieprzyć. Szukamy drabiny. Dobra. No ale chociaż trochę tej miedzi znowu zebraliśmy, nie? O, i ten węgiel też się przyda. Może przed pójściem spać rozpalimy nareszcie nasz piec. No dobra. Najpierw się rozglądamy, czy nie ma nigdzie... Tak? Szlamów. Potem szukamy drabiny. To będzie drugi, to będzie połowa zadania. O, inicjacja wykonana. No to powiedzmy pierwsze zadanie jest związane ze szlamami wykonane. Zjemy sobie dwa pasterniaczki. O, tam jakiś nowy ten, złoże jest, jakiś będzie kamień szlachetny widzę. Chyba amenyst. Anemyst? No te fioletowe chyba będzie. Muszę się upewnić, czy dobrze patrzę. No dobra, mamy 17:10 w grze. Dobra, udało się przed przemianą ich. Ech, dobra. A jednak topaz, czyli żółty. No dobra. Mamy 19. O, jest tu drabina. Ale no my poszukujemy tego gnojka. Albo dobra, ryzykujemy. Ryzykujemy. O, skarb. To możemy to wywalić. Tak, w sumie możemy zjeść pasterniaka, nie? To będzie proca. Nie, lepszy miecz. Dobra. Stalowy miecz krótki, to ci ten stary, zepsuty możemy wywalić. No, jest szybszy i więcej zadaje. No, dla mnie bomba. To możemy wypieprzyć, bo tylko będzie przeszkadzał. W sumie niepotrzebnie wywaliłem te włókna. No ale cóż. I teraz trzeba znaleźć tylko tego szlama, nie? Cholernego. No dobrze, miejmy nadzieję, że się uda jeszcze w czasie tej ekspedycji tego ostatniego. No i w sumie przy odrobinie szczęścia wytopimy tyle sztabek, że będziemy mogli pierwsze narzędzie ulepszyć. O, w sumie tak, ulepszyć. O, jest. I teraz na złość nie będzie chciał się pokazać ten jeden szlam, nie? Zjemy pasterniaczki. Zjemy pasterniaczki. No dobra. I skupiamy się dalej na ekspedycji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kurde.
Marnuję czas przez ciebie i energię, albo raczej przez moją głupotę i przez moją niemożliwość dokończenia roboty. Zenek Bury okazał się po prostu w tym odcinku dosyć niekompetentną personą, nie uważacie? Czyli w sumie wychodzi na to, że i ja, no ale no przecież nie mogę zgonić na mnie, nie? Więc to musi być Zenek Bury. No dobra. Szukamy drabiny na dół. Ach, te robacze mięso. Kurde, bo już nie mam nic do przekąszenia, więc jak teraz się nic nie pojawi drabina, no to będzie dupa. O, fioletowy. To tu będzie... O, ale się fuksnęło. Jest szlam! Tam kamień szlachetny. Dobra, wykonajmy to zadanie. Teraz musimy to nie spierdolić. Weźmiemy kamień szlachetny, bo nad tym mi zależy. Bo jeszcze mnie zabije w głupi sposób. Dobra, bierzemy to i pierdalamy. Okej. Dobra, nie ma czasu, drabina. No chyba, że akurat się fuknie, że będzie 20... Może się fuksnie! Może się fuksnie! Pokaż się, proszę! Drabino! Drabino! Mam 23 energii. Jak się nie pokaże, to no to trudno. 12. 8. 6. 5. 4. No dobra, nie ryzykujemy, bo spierdolę. No nie udało się. To by mi się fuksnęło, nie? Jakby się okazało, że zrobię 10 pięter. Tylko nie wiem, o, czy 22 zaliczy mi? A. Dupa. Dupa! No dobra, zadanie związane z awanturnikami zakończymy. Znaczy, odebraniem nagrody od Lewisa oraz od tej gildii awanturniczej. Zajmiemy się to dopiero w następnym odcinku, bo myślę, że teraz możemy już doskonale stwierdzić, że ten odcineczek jest, tak jest, doskonale sądzicie, jest już wystarczająco długi. Myślę, że Jeżeli chodzi o jakość prowadzenia moich odcinków związanych z Stardew Valley, będą teraz coraz lepsze, lepsze i tak doskonale pomyśleliście, jeżeli oczywiście pomyśleliście o tym samym co ja, tak, będą jeszcze lepsze niż poprzednie. Czyli tak, chodzi mi o to, że wraz z rozwojem moim osobistym i z kolejnymi pojawiającymi się odcinkami, że każdy odcinek po prostu będzie coraz lepszy. Ja pierdzielę, tak to nadbudowuję to wszystko, a tu wystarczyło dokończyć sprawę. Dobra, wiecie co? Odłożymy te kamienie szlachetne. W sumie wpierdolmy zielony glon. Żebym mógł zrobić ten. Żebym mógł zrobić piec. Dobra. W sumie jest 23 dopiero w grze. Przetapianie. Ile ja potrzebuję do tego pieca? 20 rudy i 25 kamieni. No to zrobimy dwa piece. Jednak nie, nie zrobimy dwa piece. A ja już mam piec. A. O ja pierdolę. Właśnie dotarło do mnie, co ja odpierdoliłem. Przepraszam. No to dwa piece oryginalne będą pracować, a ten nie będzie. A, tylko jeden. O ja pierdzielę, ale odcinek trochę związany z failami moimi, nie? Poczekamy jeszcze na koniec z odebraniem sztabki miedzi. Tak, miedzi, chciałem powiedzieć żelaza. Taką, wiecie, podstawową, nie podstawową, domyślną rzeczą, jaką chcę zawsze powiedzieć przy tym, to jest zamiast sztabka miedzi, to sztabka żelaza. Tak jakoś samo, nie? Dobra, zadanie wykonane. Nic, nie ma żadnej nagrody? Jak to? To tylko związane było zadanie z czym? Z moją satysfakcją? Ja miałem aż... Ja mam 4 piece. No dobra, więc tym dosyć w sumie nieoczywistym failem zakończymy odcineczek, więc mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za poświęcony mi czas. I jak widzicie, możemy robić hamburgery. No ale... O! 5 punktów zdrowia. Możemy wytwarzać steki z robaka i pierścień krzepy. No i górnictwo. O, klatki schodowe będziemy mogli robić. Z kamienia będziemy robić takie właśnie klatki schodowe, które pozwolą nam uniknąć tego szukania drabiny w kopalni, ale no. Ale jak...
Dobra, więc tak, powtórzę się jeszcze raz. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie będzie to co? Piąteczek. Ale no w sumie tyle, bo w sumie niepotrzebny. Nara!